Witam Państwa. Dzisiaj strzelamy w opryszczkę, inaczej zwaną zimnem. Proszę Państwa, w związku z tym, że jest ona powodowana wirusem HSV, który mutuje, który umie się kamuflować, w związku z tym jest kilka zaleceń. Przede wszystkim musicie Państwo wiedzieć, że opryszczka jest bardzo pożyteczna z jednego powodu. Otóż informuje nas momentalnie, że nam bardzo siada odporność organizmu. Po opryszczce może nastąpić załamanie organizmu, odporności takie, że może dojść do poważnych powikłań zdrowotnych. Dlatego <clears throat> pamiętajcie Państwo, że jeżeli się pojawia opryszczka, to od razu reagujcie, wzmacniając odporność organizmu. Jakie sposoby? Tak jak Państwu powiedziałem, mutuje, w związku z tym musimy działać na kilka sposobów. Pierwszym jest woda i soda. Woda utleniona i soda oczyszczona na łyżeczce robimy sobie papkę, taką jak papkę jak mąka do ciasta i nanosimy na miejsca zmieniono chorobowo. Najlepiej to robić, proszę Państwa, jest po pracy na wieczór i siedzieć sobie w domu i nie wychodzić. To jest pierwszy sposób, ale co się dzieje? Może się zdarzyć tak, że przejdzie nam, ale następny atak już nie będzie działać soda, więc musimy zadziałać inaczej. Wtedy stosujemy propolis. Propolis, wyciąg z propolisu nanosimy wacikiem, tak samo jak wcześniej i powinno nam to puścić. Ale znowu może ten wirus mutować i może, proszę Państwa, dojść do tego, że nie będzie to działać. Co dalej? Więc przecinamy czosnek, zwykły czosnek, ząbek czosnku na pół i przykładamy tą rozciętą częścią, płasko rozciętą, nie tą, która była obrana z łupiny, tylko częścią odciętą przykładamy w miejsca chorobowo zmienione i trzymamy tak ze 2-3 minutki i znowu odkładamy i nacinamy dalej czosnek i znowu za jakąś godzinkę znowu przykładamy. I to są najlepsze, najtańsze środki, które możemy użyć do zwalczania opryszczki. Niemniej jednak pamiętajcie Państwo, że jest to sygnał, że organizm nam siada. Pozdrawiam i zdrowia życzę.